Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Strzelca w czytaniu na sierpień 2020. Kochani, czas mija nieubłaganie, mamy już końcówkę lipca, dlatego najwyższy czas sprawdzić, co słychać w energiach tutaj sierpniowych, w miłości, w pracy, w finansach dla Was właśnie, kochane Strzelce. Za chwilę zaczniemy sierpniowe czytania. Kochani, ja uparcie, zabierając się już zresztą za tasowanie, przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne, tak? Nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Ja naprawdę bardzo często słyszę, no Pani Aniu, zawsze te czytania ze mną korespondowały, a ostatnio nie. No właśnie, proszę Państwa, no nie ma takiej możliwości, tak? Aby co miesiąc z każdym z Państwa te energie, które tutaj przychodzą, tak, były akurat dla Was przeznaczone, tak? Nie muszą one z Wami korespondować. Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa, kochane strzelce moje, ma taką potrzebę, macie ochotę spotkać się ze mną na sesji online i z tarotem, chcecie zobaczyć, jak wygląda Wasza sytuacja, jak się potoczy Wasze życie i tak dalej, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam poprzez Messenger wpisujecie Państwo do mnie wiadomość, tak? I ja zawsze w miarę możliwości jak najszybciej staram się Państwu odpowiadać, aby i podawać termin możliwy, tak, takiej właśnie sesji online. Także zapraszam bardzo serdecznie, jeśli ktokolwiek z Państwa czuje taką potrzebę. Przypominam Wam, kochani, również, iż energie w tarocie, tak, szczególnie tutaj w tych czytaniach ogólnych, są dualne, tak, więc jeśli ja robię rozkład i odczytuję go tak, jakbym robiła to dla mężczyzny, a jesteś kobietą, słuchasz tego czytania i to, o czym ja mówię, te sytuacje, wydarzenia korespondują z sytuacją z Twojego życia, to jak najbardziej pamiętajcie, kochani, o tym, iż możecie sobie tę energię męską zamienić na żeńską, żeńską na męską. Jest to jak najbardziej odpowiednie, jest to jak najbardziej, kochani, wskazane. No ale dobra, zabierajmy się zatem za tasowanie. Strzelec, sierpień 2020. Miłość, praca i finanse. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Strzelca dla Waszego najwyższego dobra. Strzelec, sierpień 2020. Związki małżeńskie, związki partnerskie, single. Poproszę o ochronę i prowadzenie w czytaniu. Strzelec, sierpień 2020. O, już, kochani, karty są gotowe. Karta maga, tak, skoczek, karta, która wyskakuje podczas tasowania kart. Mag jest twórcą, kreatorem swojej rzeczywistości. Niewątpliwie strzelcą właśnie w sierpniu i pokazujecie się właśnie w takich energiach, tak? Mag, twórca, kreator swojej rzeczywistości. Pamiętaj, kochany strzelcu, że masz wszelkie narzędzia, zdolności, możliwości ku temu, aby kreować swoją rzeczywistość taką, jaką sobie tylko zamarzysz, jaką sobie tylko wypracujesz. Masz ku temu możliwości wszelkie i właśnie sierpień będzie takim miesiącem, gdzie bardzo wyraźnie strzelce powinny to poczuć, powinny poczuć tą siłę i energię w sobie. Także kochani, do przodu weźcie to pod uwagę. Zobaczmy, co z przełożenia dla Was. O! Bardzo dobry partner, partner z czystymi intencjami, partner lub też partnerka, tak? Z bardzo czystymi intencjami, ktoś, kto niczego nie ukrywa. Pokazuje się tutaj u Was karta artysty rzemieślnika, człowieka, który zarabia dzięki pracy własnych rąk, ale za pracę, za rzeczy, które robisz, za pracę, którą wykonujesz, za mało zarabiasz, albo jesteś też źle wynagradzany, wynagradzana. Pokazuje się tutaj też karta wieży, tak? Pokazuje się karta wieży, czyli coś nagle runie. Coś nagle runie. Często karta wieży zapowiada rozwód, taki dosyć trudny rozwód. Karta wieży, wydarzenia, które wydarzają się w karcie wieży, są bardzo nagłe, zaskakujące, niespodziewane. My się tego w życiu nie spodziewamy. Rzeczy dzieją się nagle, ale konsekwencje tego trwają bardzo, bardzo długo w czasie. Tak? To jest charakterystyczne właśnie dla karty wieży. Zobaczmy, jakie to będzie miało, kochani, odniesienie do rozkładu. Okay. No ewidentnie pokazują mi się tutaj związki małżeńskie, tak? Związki małżeńskie, związki ewidentnie zwieńczone ślubem, tak? Czyli nie mówimy tutaj o związkach partnerskich, typowe związki małżeńskie. Pokazują mi się tutaj dosłownie trudności jakieś, tak? Trudności w finansach, zmaganie się po prostu z biedą, tak? Bieda, sztuka omijania biedy, piątka pentakli. I rzeczywiście, tak? Rzeczywiście tutaj jest jak gdyby podane w kartach gotowe rozwiązanie, tak? Strzelec w sierpniu w bardzo dobrych energiach, w bardzo dobrych energiach, naprawdę w sile swoich możliwości. Teraz tak, ma potencjał, ma siłę ku temu, aby zmieniać świat.
Dosłownie. To jest pierwsza informacja. Druga informacja w karcie maga, czyli twórca, kreator swojej rzeczywistości, tak? Bierz sprawy w swoje ręce, porzuć biedę, porzuć to, czym zajmowałeś się do tej pory, kochany Strzelcu, i jest tutaj potrzeba zainwestowania w siebie. Sierpień jest takim czasem, gdzie powinniście podjąć jakąś naukę, to znaczy albo jakieś kursy, albo szkolenia, albo przekwalifikowanie się, tak? To nieważne, że Ty masz na przykład, nie wiem, skończone studia, nie wiem, dwa fakultety, ale jesteś bezrobotna, tak? Czy bezrobotny. Nie masz z tego tytułu pieniędzy. Masz problemy dosłownie finansowe, aby utrzymać, dosłownie swoją rodzinę, tak? Więc żadne fakultety i to, w czym tkwiłaś, czy tkwiłeś do tej pory, tak? Nie przyniesie Tobie polepszenia sytuacji finansowej, w sytuacji materialnej w Twoim domu, Twojej rodzinie, ani Tobie. Dlatego też jest tutaj po prostu rada, tak od kart, dosłownie, w karcie Pazia Pentakli, wydaj na siebie, zainwestuj w siebie. Studia, nauka, szkolenia, kursy, a trzeba po prostu na siebie wydać, zainwestować, przekwalifikować się. I sierpień powinien być takim czasem, gdzie Wy powinniście nie zastanawiać się nad tym, tylko dosłownie zacząć już działać, tak? Podam taki przykład, na przykład, nie wiem, jesteś na przykład po studiach, jakieś tam dwa fakultety, trzymajmy się tego, skoro tak zaczęłam, tak? Ale co z tego, skoro nie jesteś w stanie zarobić na swoją rodzinę, nie jesteś w stanie zarobić na chleb. Masz na przykład jakieś zdolności manualne, tak? Potrafisz coś tam fajnie robić i tak dalej. I na przykład kończysz jakieś kursy, szkolenia, tak? Drobne rzeczy, przekwalifikowujesz się, zdobywasz nowy zawód i na przykład, tak? No nie wiem, no o, paznokcie, na przykład, tak? I robisz kursy na paznokcie, otwierasz swój jakiś tam punkt, zakład, niewielka inwestycja, niewielki nakład finansowy, ale zarabiasz, jesteś w tym dobra, zarabiasz i to przynosi stabilność i utrzymanie dla Twojej rodziny, tak? Małe, proste rzeczy, w małych, prostych rzeczach tkwią tutaj rozwiązania, tak? Przekwalifikowanie się, zmiana kierunku, podniesienie kwalifikacji, tak? Na przykład jakieś, nie wiem, jesteś na przykład jakimś budowlańcem, to jakieś kursy szkolenia na przykład na jakieś maszyny, na jakieś urządzenia, na dźwig, na koparkę, na coś tam, tak? Coś, co da Tobie inne możliwości, otworzy inną drogę. I sierpień powinien być czasem działań, Strzelce, działań, tak? Działań, nie zastanawiania się i tkwienia w tym, w czym tkwicie, tylko działań. Także, kochani, do przodu, bo energię tutaj Wam bardzo, bardzo bardzo, bardzo sprzyjają, tak? A głównie tutaj problemy jakieś, które dotyczą w związku, które dotyczą rodziny, no to niestety obijają się tutaj o finanse, tak? Bo wy się tutaj często kłócicie, tutaj po prostu no to szczęście tego domu jest zburzone, zakłócone ciągłym niepokojem, ciągłym niedosytem, biedą dosłownie, tak? I ciągłą sztuką omijania tej biedy. Natomiast wy tak naprawdę jesteście stabilni, tak? Jeśli chodzi o uczucia, jeśli chodzi o bliskość w stosunku do siebie, także walczcie o siebie i walczcie o swój dom, o swoją szczęśliwą rodzinę. Co mi się tutaj dla Was, strzelce, jeszcze pokazuje? Pokazuje mi się tutaj jakiś taki związek z rozsądku dla singli, tak? Single spod znaku strzelca, związek z rozsądku. To jest ktoś nowy, ktoś, kto Was zainspiruje, ktoś, kto będzie tutaj naprawdę wkładał dużo pracy w Waszym kierunku, aby Was, że tak powiem, zdobyć, tak? Ale to jest też ktoś, kto ma w stosunku do Was bardzo czyste intencje, tak? To jest mężczyzna, któremu bardzo się podobasz, to jest mężczyzna, w którym widzi w Tobie potencjalną żonę, potencjalną matkę swoich dzieci. To jest mężczyzna, który podchodzi do Ciebie bardzo, bardzo, bardzo poważnie, natomiast Ty nie bardzo jakoś to czujesz, tak? Nie ma tutaj, powiedziałabym, takich motylków w brzuszku, nie ma tutaj zakochania, nie ma tutaj jakiegoś dzikiego szału, romansu i tak dalej. To wszystko takie bardzo, bardzo spokojne. Więc Ty, no to takie nietypowe dla strzelca, tak? No bo strzelec, no to lubi strzelać, lubi coś po prostu ustrzelić, tak? No taki macie po prostu charakter. Natomiast tutaj tak nietypowo, no i chyba nie do końca Was to będzie tak kręcić, że tak powiem. Natomiast pod wpływem działań, ciężkiej pracy, wysiłku i tak dalej, uwagi, atencji ze strony tego mężczyzny, Wy wejdziecie jednak w ten związek, wejdziecie w tą relację i bardzo dobrze, bo powiem Wam, że z tego będzie naprawdę bardzo dobry związek, tak? Bardzo dobry związek, dziesiątka pucharów, tak? Spełnione marzenia, dwójka dzieci. I myślę, że tutaj bardzo szybko, tak? Bardzo szybko, bo jeszcze tutaj gdzieś dosłownie na początku września, więc gdzieś ta relacja, ten związek bardzo szybko gdzieś tutaj zostanie skonsumowany, bo jest takie ryzyko, jest taka możliwość, że Wy właśnie singielki, strzelce z takiego związku z rozsądku, który gdzieś tutaj się zacznie w sierpniu, we wrześniu może się okazać, że któraś z pań jest tutaj po prostu w ciąży, tak? Także, ale nie ma tego złego, co by, nie ma tego złego, co by i tak dalej. Natomiast w każdym bądź razie wszystko się tutaj skończy dobrze, skończy się bardzo pozytywnie. Myślę, że gdzieś tutaj ta bliskość, te rzeczy, które są tutaj dla strzelca bardzo ważne, tak? Bliskość, namiętność i tak dalej, Nie może od samego początku, ale w trakcie trwania tego związku, w czasie trwania tej relacji po prostu zacznie się tutaj między Wami rodzić wszystko po kolei, wszystko w swoim czasie, aczkolwiek takie bardzo, bardzo, bardzo spokojne. No i może bardzo dobrze, bo właśnie chociaż tutaj, chociaż raz może, kochane strzelce, będziecie się kierować właśnie rozsądkiem w swoim życiu, a nie impulsem. I ja Wam życzę, aby tutaj to czytanie właśnie dotyczące singielek spod znaku Strzelca korespondowało z jak największą ilością osób, bo wygląda to naprawdę fantastycznie. Dziesiątka pucharów, dom, szczęśliwa rodzina, dwójka dzieci i tutaj, kochani, Królowa Pentakli, która może oznaczać ciążę gdzieś tutaj we wrześniu, tak, to jest zakończenie, ona wychodzi poza obręb już tutaj sierpnia, tak, w tym rozkładzie, także ten związek, ta relacja może zakończyć się naprawdę bardzo owocnie i ja Wam tego życzę, kochani, z całego serca. Następna rzecz, która mi się tutaj pokazuje, drobny brak równowagi w związkach formalnych, w umowach formalnych, definicja karty dwójka pentakli. Jeśli ktokolwiek z Państwa, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, będzie chciał podpisywać w sierpniu, tak, jakieś umowy formalne, tak, to proszę przypilnować wszystkich rzeczy właśnie takich formalno-prawnych, Trzy razy wszystko przestudiować, przeanalizować, uważajcie na to, co podpisujecie, bo ewidentnie są rzeczy, które są ukryte, tak? Są rzeczy ukryte w karcie Księżyca, są rzeczy ukryte, kochani, w karcie Księżyca i to może naprawdę doprowadzić Was tutaj do takiego stanu. Dziewiątka mieczy to jest wręcz sytuacja prawie, prawie depresyjna, bardzo niefajne energie, dużo Was może później kosztować czekanie, tak, na odzyskanie zainwestowanych pieniędzy, bardzo dużo i dosłownie no, straty, straty finansowe. Także poprzez umowy, które możecie podpisać tutaj w sierpniu. Także naprawdę uważajcie, co podpisujecie, tak? Co podpisujecie. Równie dobrze mogą to być również jakieś na przykład kredyty, tak? Zaciąganie jakichś kredytów. To również zastanówcie się, mili Państwo, 10 razy, czy faktycznie Was na ten kredyt stać, czy Wasz budżet domowy później to wytrzyma, no bo pokazuje się, że raczej nie, tak? Że mogą być z tego naprawdę, naprawdę duże problemy finansowe. Tu się pokazuje, że za mało zarabiasz, tak? Pomimo tego, że pracujesz, pomimo tego, że jesteś dobry, dobra w tym, co robisz, to za mało zarabiasz, tak, aby taką umowę wziąć, aby taką umowę podpisać. Po przeciwstawnych stronach rozkładu znajdują się te karty. Także zachowajcie, kochane strzelce, uwagę i rozsądek w tym wszystkim.
Ja Wam pięknie, kochani, dziękuję za dzisiejsze spotkanie i dziękując życzę Wam cudownego słońca sierpniowego. Jeśli ktokolwiek z Państwa jeszcze wybiera się tutaj na wczasy, na jakiś odpoczynek, dużo miłości, dużo radości, dużo cudownych, pozytywnych ludzi wokół siebie, dużo uśmiechu, odpoczywajcie, ładujcie akumulatory. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia we wrześniu. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.